Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowym odcinku i dzisiaj zagramy sobie w końcu 7 na 7. Jest to nowy tryb wprowadzony w World of Tanks z patchem 0.8.9. Jest to tryb znany z turniejów eslowych i z turniejów innego rodzaju Mangled Metal, chyba nie, tam jest chyba Mangled Metal nie, ale generalnie jest to tryb 7 na 7, 42 punkty, łączne tiery wszystkich czołgów, czyli na przykład 5 ósmych tierów i dwa pierwsze tiery do spotowania. Tak to wygląda. Zapewne część z Was wie, o co chodzi. Jeżeli ktoś nie wie, no to niech sobie sam zobaczy. To są takie bitwy bardziej taktyczne. Generalnie bitwy, gdzie jest mniej czołgów, jest dużo więcej przestrzeni i dużo bardziej liczy się tak naprawdę taktyka. Przejdziemy sobie do bitwy, zobaczycie to sobie już w praniu. Jeżeli chcecie sobie zagrać tą bitwę, to się nazywa bitwa drużynowa. W tym momencie wybrałem bitwę drużynową i tutaj mamy dwie możliwości. Albo utworzymy swoją drużynę, czego nie będę robił w tym momencie, bo nie chce mi się na to czekać. Możecie utworzyć swoją drużynę, albo możecie sobie bitwa drużynowa wyszukać drużynę. Tyle, że tutaj przy automatycznym wyszukiwaniu wyszukiwanie drużyny tutaj w ten sposób jest podobne do szukania kompanii. Jeżeli sobie wejdziecie, to widzicie właśnie, kto pozakładał dane drużyny. Można do takiej drużyny dołączyć i sobie z taką drużyną zagrać. Natomiast jeżeli weźmiecie sobie wyszukiwanie automatyczne, tak jak tutaj na dole, to będzie ta drużyna wyszukana automatycznie na podstawie waszego skilla, na podstawie waszych wyników w World of Tanks. Tutaj wybieramy sobie czołgi, którymi chcemy grać w drużynie. Ja sobie zaznaczę WZ-132, małego AMX-a, dużego AMX-a. Co tu jeszcze mamy? Pershinga weźmiemy, T69, T32 i to chyba wszystko. T1, nie mam tutaj T1, weźmiemy jeszcze te dwa light tanka. To są właściwie wszystkie czołgi, które powinienem używać. Generalnie używa się niektórych tylko czołgów, nie wszystkich. Jeżeli troszkę pogracie, to będziecie wiedzieli, że głównie magazynkowce T69, właśnie AMX duży, AMX mały, WZ, T32, czasem Wałeczka, to są te czołgi, które się najczęściej używa. Włączymy sobie automatyczne wyszukiwanie i zobaczymy, jak długo nam będzie szukał tej drużyny. Już nam znalazło drużynę, więc super. Dajemy gotowy i za chwilkę powinniśmy być w
To moc?
No, jako už nás to našlo.
drużynie. Tutaj, jak słyszycie, są różni ludzie, więc będziemy słyszeli, co mówią. No, drużyna nam się nie trafiła zbyt wymagająca naprzeciwko. Ja zostałem T2 Light Tankiem wylosowany, więc to jest dość słaby pomysł dla mnie, no ale niech będzie.
Tohle mají, ne?
Ok, ja wyspotuję środek.
Asi bych to taky tak viděl.
Pojadę wyspotować środek i zobaczymy, co tutaj moja drużyna zrobi.
Zkusím vyjet nahoru na tu hladinu, někde na C.
Dobra, mam nadzieję, że to nie było słychać.
Dívej se, klidně se tam škrabejte, já vám to tam přijedu vyzdvihnout.
Miałem włączone głośniki, więc mogliście słyszeć, co tutaj koledzy mówią.
Ti jedou aspoň, mám představu a nějak se sjednotíme nahoře asi, ne?
Po czesku czy po słowacku mówią chyba?
No jasně.
Tak mi się wydaje.
Vy než tam vyjedete, tak
Wyspotujemy środek.
A co ta T44 je dobrá?
jsem si ji úplně zamiloval.
Dobra, i jedziemy sobie spotować środek.
Teďka jsem v plánu, že jsem
Tak jak widzicie, to jest jeden z czołgów, który wybrałem na początku, czyli jeżeli ja wybiorę sobie jakąś grupę czołgów, to z tych czołgów potem zostanie wybrany czołg taki, jakiego szuka dana drużyna.
ono jako snadno, ale to docela nadělat
Jeżeli szukaliby T69, to pewnie były na T69, a ponieważ zostały tylko dwa punkty, no to wzięło mnie na te dwa light tanku.
No já mám spojku a čekám, až budu mít šetří, jo.
Dobra, wjeżdżamy sobie na górkę i tutaj musimy wyspotować to, co się będzie działo.
Teďka není špatná, ale
O, jakiego tutaj laga miałem strasznego.
s tou sedmičkou nemůžeš hrát roty, že jo, takže
To przez doczytywanie tych dźwięków. Dobra, wjeżdżamy.
No to jo, no.
Za chwilkę będziemy wiedzieli, gdzie jadą tutaj nasi przeciwnicy.
teď se situace trošku změnila, no, když jsou tady tyhle mini, mini roty.
Na razie ich nie widzę, więc tutaj ich nie ma.
Tam už ta sedmička má svůj smysl.
Nie pamiętam, czy mam żarówkę w ogóle na tym czołgu, więc to też jest takie nierozważne z mojej strony. Nie przygotowałem sobie specjalnie załogi. Warto załogi mieć przygotowane, trochę golda oczywiście zapakowane na te czołgi i wtedy dzięki temu będziecie przygotowani na te bitwy. To jest fajny trening do gier w ESL.
Teď se vykoukla z troška nás.
Jeżeli nie graliście na ESL-u, to warto sobie takich bitew trochę pograć i wtedy będziecie wiedzieli, o co w nich chodzi i jak one działają.
Jasně. No, jo.
Muszę szybko uciekać, żeby mnie tutaj nie zabili, żeby mnie nie trafili.
To jo, no teď se nás všimnou, stavovat na nás.
Widzicie, straszne lagi mam. Przepraszam za to, ale to przez doczytywanie dźwięków, które mam wrzucone. Niestety przy pierwszej bitwie po włączeniu WOTA tak niestety to wygląda, bo tych dźwięków jest dość dużo i one się po prostu muszą doczytać.
No,
Mamy tutaj teraz KW1S, ja sobie przełączę na Golda. Nie będę go w stanie oczywiście przebijać, ale będę go po prostu świecił.
Jenom na vás, já se tady schovám a doufám, že vás sekám.
Może uda mi się go tam w jakiś sposób trafić.
Pěkně.
Jeden został wywalony. Następni teraz tutaj zaświeciliśmy, mamy KW Sporta następnego za budynkiem. Raczej w tych losowych bitwach możemy się spodziewać takich drużyn właśnie niekoniecznie podobnych do tych z ESL. Natomiast jeżeli już złożycie sobie drużynę porządną, to myślę, że jeżeli ludzie już ogarną, o co chodzi w tym trybie, to nie będą jeździli siódmymi, szóstymi tierami, tylko te drużyny będą przypominały bardziej te ESL-owe.
Dobrý, oběh, to není.
Spróbujemy go tu trafić.
Jedeme na to?
Oczywiście nam się nie udało, <laughs> bez najmniejszych szans, ale może chociaż snajpera się uda zrobić. Nie wiem za bardzo do kogo strzelać tutaj. Widzicie, LCMX jest na dole. No, wylosowało mnie taką drużynę, jaką wylosowało.
To jede.
Postaram się zagrać kilka bitew w tym trybie i może jakąś powtórkę wam po prostu pokażę, bo to nie jest zbyt reprezentatywna bitwa dla tego trybu w tym momencie.
já mám půlku.
Czy ja będę w stanie ten czołg przebić?
Dobrý, je dole, to můžete vyjet.
Nie, nie będę. Dobra, czyli sobie uciekamy tutaj na razie. Tutaj mam czołgi. Dwa jeszcze.
Muszą mi tutaj moi pomóc. Strasznie się głupio doczytują
Tak čeká jeden, to by se mohli dát, ne?
te dźwięki. Wiemy, gdzie są, więc ja się wycofuję. Najważniejsze, żeby głupio nie zginąć w tym trybie. Tu jest naprawdę taktyka bardzo ważna, może nie w tym przypadku, ale kiedyś pokazywałem wam bitwy z 7 na 7. Pamiętam, że była bitwa na WZ jakaś i była bitwa na dużym AMX-ie, więc jeżeli sobie zobaczycie, to będziecie wiedzieli, o co chodzi w tych bitwach. Oni pojadą do nas na kapa najprawdopodobniej, więc tutaj będzie trzeba zdekapować. A nie, jest is tutaj, w tym miejscu. Zjeżdżam sobie prosto na niego, a zaraz go spróbujemy trochę potrolować. Ależ tutaj na przełaj jadę. Tak jest, tak jest, tak jest.
On je zasralý, jo, docela.
Tak jest, tak jest. Oj, uciekamy, uciekamy. Nie trafił mnie, dobrze. Strasznie mnie drogo, drogo wyniesie ta bitwa, to jestem pewny. Że mnie drogo wyniesie ta bitwa. No, nie traf mnie, nie traf, nie traf, nie traf, tak jest. Jeszcze. Niestety no, <laughs> działko z pierwszego tieru to jest trochę za słabe na ISA, ale bitwa jest wygrana. To jest najważniejsze. Oczywiście dostanę za nią expa, dostanę za nią kasę, tak jak normalnie powinienem dostać. Jest to ciekawe, myślę, rozwiązanie, w końcu jakiś taki nowy tryb, trochę różniący się od tych kompanii, które znamy w tym momencie,
Se soustředí na
gdzie te zasady są trochę inne, natomiast tutaj można sobie poćwiczyć 7 na 7, zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda w bitwach ESL, żeby mieć rozeznanie, żeby sobie zacząć.
Ta největší chyba, co dělám. On se se.
To jest takie fajne wejście w bitwy ESL-owe właśnie. Myślę, że to jest całkiem, całkiem spoko i dobrze, że ten tryb wprowadzili po prostu. Tak jak powiedziałem, spróbuję zagrać sobie więcej bitew, żeby taką bardziej reprezentatywną bitwę trafić tutaj i dzięki temu pokazać wam, jak to się naprawdę odbywa. Najważniejsze, że zgasiłem sobie gwiazdkę na te dwójce, widzicie, zrobiłem za dużo obrażeń, ale wyświetliłem 1300, więc nie jest to takie najgorsze. Wyjdziemy sobie stąd i zakończę ten odcinek. Będę wam pokazywał te bitwy, jeżeli będę miał coś ciekawego. Dobra, tyle w tym odcinku. Sami sobie spróbujcie 7 na 7, bo naprawdę to jest ciekawa zabawa. Trzymajcie się, cześć!